W sezonie 2019-2020 trzy drużyny wspierane przez forBET wywalczyły awanse do wyższej klasy rozgrywkowej. I tak kolejno. Sokół Ostróda awansował do drugiej ligi, Błonianka Błonie do trzeciej, a Okęcie Warszawa do czwartej. Gratulacje za poprzedni sezon i powodzenia w kolejnej kampanii ligowej. Bohaterem dzisiejszego odcinka będzie KS Błonianka Błonie.
Przed sezonem rozmawialiśmy z trenerem, który był nowym trenerem, tak, dopiero objął ten zespół, więc nie zakładaliśmy sobie takiego sztywnego celu, że ma być to awans, tak. Od kilku lat już gdzieś byliśmy tam z przodu cały czas, gdzieś tam się do tej trzeciej ligi dobijaliśmy, ale nie było takiego nakreślonego planu, że musi być w tym roku awans. Pierwszy mecz, jak to się mówi, załapało, później kolejny, następny i gdzieś tam się pojawiło światełko w tunelu, że jednak faktycznie chyba to jest ten sezon, że możemy awansować.
Ten sezon był bardzo dziwny. W przerwie rozgrywek przerwany na ponad miesiąc, później wznowiona ta czwarta liga w takiej formie jakby Final Four, którą no, wytrzymaliśmy, wygraliśmy wszystkie tam mecze, także pokazaliśmy, że chyba jesteśmy najlepsi w tej lidze.
Przede wszystkim jakość zawodników i ich determinacja w tym trudnym okresie, jeśli chodzi o tą drugą rundę, którą musieliśmy grać jako takie play-offy. I dużo wyrozumiałości, bo naprawdę w tym czasie bardzo mocno i dużo trenowaliśmy.
Co by było, gdyby była cała liga? Myślę, że też byśmy wygrali, bo naprawdę mieliśmy mocny zespół, mamy mocny zespół, co pokazaliśmy nawet w tej pierwszej kolejce już trzeciej ligi.
Mecz z Legią to już pokazał tak dobitnie, że naprawdę możemy walczyć w tym sezonie o awans, nawet organizacyjnie, tak? Jak to wszystko było tutaj zorganizowane na stadionie, to też jakby dało nam taki sygnał, że już chyba mentalnie w tej trzeciej lidze jesteśmy.
Myślę, że te ekipy, które są w trzeciej lidze, będą musiały się z nami liczyć, bo to już pokazaliśmy na przykładzie Ursusa, który jest już w tej lidze x lat, a tutaj nie miał łatwego życia. Każda drużyna, która tu nie przyjedzie, nie będzie miała łatwo, a myślę, że też udowodnimy, że na wyjazdach umiemy wygrywać.
Zawsze jest tak, że wynik sprzyja atmosferze, tego nie ma co ukrywać, ale jeśli chodzi o etos pracy, o atmosferę i o zaangażowanie, absolutnie nic się nie zmienia. Cały czas pracujemy tak, jak pracowaliśmy, atmosfera jest identyczna, jak była wcześniej.
Jako drużyna z zarządem określiliśmy cel, jakim chyba mogę powiedzieć śmiało, że no jest pierwsza ósemka, tak? Cel jest ambitny, no ale trzeba grać o wysokie cele, a nie grać o miejsce 12 czy 13.
Szczerze powiem, bez wsparcia naszego głównego sponsora, jakim jest forBET, nie dalibyśmy rady finansowo utrzymać się w trzeciej lidze, znaczy utrzymać, ogólnie utrzymać drużynę po prostu, tak? forBET jest to firma, która jest jakby naszym głównym sponsorem, jest najbliżej nas, jest najdłużej z nami, więc na pewno to też jest jakby nasz wspólny awans do tej trzeciej ligi, ponieważ bez ich wsparcia też już byśmy nie dali rady w czwartej lidze, tak? A o trzeciej lidze, gdzie udało nam się renegocjować jeszcze ten kontrakt, to już jest naprawdę bardzo, bardzo duże dla nas wsparcie i pomoc.